Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie w takim bonusowym odcinku na tym kanale, ponieważ dzisiaj jest niedziela, a w niedzielę nie ma zazwyczaj odcinków, ale dzisiaj stwierdziłam, że zrobię wyjątek, spokojnie jutro również odcinek będzie, więc takie trzydniowe daily można powiedzieć. W dzisiejszym odcinku po prostu chciałabym Wam życzyć zdrowych, spokojnych i radosnych świąt wielkanocnych, żebyście mili, miło spędzili ten czas i chciałabym Wam też za wszystko podziękować, bo gdyby nie Wy, to po prostu tego kanału by nie było. Dziękuję Wam za to, że mnie subskrybujecie, że dajecie łapki w górę, że piszecie takie miłe komentarze. Naprawdę to jest bardzo motywujące i wszystkich Was uwielbiam i naprawdę bardzo, bardzo Wam za to dziękuję. Więc tak naprawdę dzisiejszy odcinek naprawdę bardzo króciutki, ale po prostu u- uważam, że to jest miły gest, jeżeli właśnie jakiś youtuber nagra taki odcinek do swoich widzów, gdzie po prostu życzy im wesołych świąt, więc jeszcze raz wesołych świąt, no i do zobaczenia w jutrzejszym odcinku. Buziaczki, pa pa!